Uważam, że forma wizualna jest bardzo ważna. Każdy potrzebuje profesjonalisty. Ja zajmuję się makijażem, ale niekoniecznie zajmuję się stroną wizualną całej reszty, dlatego Patrycja była mi potrzebna. Każdy biznes wymaga tego, aby ubrać go w odpowiednią formę i ramy. I jestem przekonana, że Patrycja pomoże mi pokazać moim klientkom to, co ja mogę im zaoferować.